Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak zmierzyć luz między zaworem a tłokiem oraz jak pogłębić wcięcie w tłoku. Także zapraszam. Najpierw spójrzmy sobie na tłoki. Tłoki mamy wklęsłe, bardziej wklęsłe, wypukłe, płaskie i tak dalej. Przeważnie na tłokach są wcięcia pod zawory i niekoniecznie one pokrywają się z rzeczywistym ustawieniem zaworu. Także w pierwszej kolejności potrzebujemy zrobić pomiar plasteliną. Tutaj widzimy już tłok doprężający, który dopręża nasz silnik, zwiększa stopień sprężania poprzez zmniejszenie objętości w górnym martwym punkcie komory spalania. I widzimy, iż są wcięcia na zawór ssący i na zawór wydechowy. W dzisiejszym odcinku będziemy mierzyć sobie luz między zaworem a właśnie tym wcięciem, aby nie doszło do kolizji zaworu z tłokiem, co bardzo często się zdarza przy agresywnych wałkach rozrządu, gdzie ten overlap oraz wzniosy są większe, dłuższe i szybciej po prostu zawory się otwierają i później się zamykają. W pierwszej kolejności musimy sobie zmierzyć ilość materiału na denku tłoka i musimy uwzględnić pogłębienie wcięcia na zawór. Więc pierwszą rzeczą musimy zmierzyć sobie długość płaszcza od góry denka do samego końca. To będzie nasze odniesienie. Kolejnym etapem jest zmierzenie odległości od dołu płaszcza do środka denka, czyli od spodu, przykładając jakiś płaski element, linijkę i mierząc tą odległość. Oczywiście kolejno musimy odjąć grubość właśnie tego elementu, który przyłożyliśmy od spodu i wyjdzie nam wynik, ile mamy odległości do denka, do tego materiału. Najlepiej pomiarować sobie w miejscu, gdzie jest wcięcie na zawór, ponieważ nie zawsze denko od dołu będzie płaskie. I przyjmijmy, iż wyszło nam dwadzieścia milimetrów, cała wysokość tego tłoka jest dwadzieścia dwa milimetry, więc tego materiału mamy dwa milimetry. Luz między zaworem ssącym a tłokiem dla Stanów Zjednoczonych powinien wynosić pięć setnych cala, co daje nam milimetr dwadzieścia siedem setek na nasz system miarowy, a dla zaworu wydechowego powinno to być osiem setnych cala, co daje nam już dwa milimetry i trzydzieści dwie tysięczne milimetra. Moim zdaniem jest to bardzo dużo i tutaj przyjąłbym wartość prędzej jednego milimetra i półtorej, a najlepiej zmierzył, jaka jest wartość na seryjnym wałku rozrządu i seryjnym tłoku. I tej wartości po prostu bym się trzymał. Też musimy pamiętać o tym, iż nie każdy tłok będzie miał takie same wartości względem głowicy. Natomiast mamy jeszcze luz między średnicą zewnętrzną zaworu a wycięciem w denku tłoka. I ten luz również musi być zachowany, ponieważ zawór nie idzie nam nigdy równo z prowadnicą. Ten zawór zawsze będzie lekko się kołysał i im wyższe te obroty są, tym bardziej występuje zjawisko falowania sprężyn i ten zawór sobie chodzi również na boki i musimy o tym pamiętać. Dlatego tutaj wartość też powinna wynosić pięć setnych cala, co daje nam jeden milimetr i dwadzieścia siedem setek. Wszystko zależy od wałka i kątów otwarcia zaworów oraz przebiegu, ponieważ często zawór będzie bliżej tłoka, podczas gdy tłok już lekko schodzi w dolny martwy punkt z górnego martwego punktu, a nie w samym górnym martwym punkcie. Dlatego też metoda pomiaru na plastelinę jest lepsza, a najlepsza na kątomierz i pomiar co pół stopnia od trzydziestu stopni przed górnym martwym punktem do trzydziestu stopni po górnym martwym punkcie, w zależności od wałka rozrządu. I tutaj warto o tym pamiętać. Bardzo dużo osób luz sprawdza, gdy tłok jest w górnym martwym punkcie i po prostu wciskają zawór poprzez naciskanie z czujnikiem zegarowym, a najdokładniejszą metodą jest właśnie robienie tych pomiarów na czujnik zegarowy i co pół stopnia na kątomierzu. Ok, i załóżmy, chcemy zrobić pomiar. Jak to robimy? Oczywiście głowicę musimy sobie zdjąć, zawory nasmarować bądź jakimś smarem, bądź też jakimś olejem, żeby plastelina po prostu się do nich nie przykleiła, ponieważ wtedy pomiar nam nie wyjdzie. Plastelinę nakładamy na odtłuszczony tłok u góry, tam gdzie są wcięcia na zawory. Skręcamy to na starej uszczelce pod głowicą z odpowiednim momentem i dokonujemy czterech obrotów wału korbowego. Dlaczego czterech, a nie dwóch? Dlatego iż cztery obroty wału korbowego to są dwa pełne cykle pracy dla naszego silnika. Kolejno odcinamy tą plastelinę w połowie i mierzymy sobie, jaką mamy odległość, wysokość tej plasteliny za pomocą przymiaru kreskowanego. Taki przymiar możecie kupić już za osiem złotych na Allegro, także nie jest to majątek, a lepiej się sprawdzi dla pomiaru tejże plasteliny niż zwykła suwmiarka, którą możecie przygnieść sobie właśnie tą plastelinę. Odklejać plasteliny i dopiero ją mierzyć suwmiarką nie radziłbym Wam, ponieważ to Wam tak nie wyjdzie i ten pomiar będzie zakłamany. Kolejno wyszedł nam pomiar, musimy pogłębić sobie wcięcie na tłoku pod zawór o jakieś pół milimetra. I jak to zrobić? Najpierw musimy dowiedzieć się, jaki jest kąt natarcia zaworu na tłok, aby określić kąt pochyłości tego wcięcia. Robi się to za pomocą elektronicznej wagi. Głowicę trzeba wypośrodkować, tak żeby waga pokazywała nam zero stopni. Kolejno zawór wysunąć, wagę położyć na zawór i wyjdzie nam, jaki kąt jest właśnie natarcia tego zaworu na tłok. Przyjmijmy, iż to będzie dwadzieścia stopni. Kolejno taki tłok oddajemy do firmy, która ma maszynę i obrabia silniki i prosimy, aby nam pogłębili te wcięcia w tłoku. Również musicie pamiętać o tym, iż w skrajnych przypadkach może się okazać, że zrobicie wcięcia, wszystko będzie fajnie, ale w trasie, gdy zrobicie te dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilometrów, może wypalić Wam dziurę w tłoku, ponieważ tam będzie zbyt mało materiału. I ile tego materiału powinno być, żeby tłok był bezpieczny? Nie odpowiem Wam na to pytanie, ponieważ sam tego nie wiem. Aczkolwiek nie polecam Wam oszczenia starych zaworów i pogłębianie samemu poprzez wiertarkę i dociskanie tego zaostrzonego zaworu, ponieważ tak sobie już zniszczyłem jeden silnik. Także jeśli nie chcecie iść w koszty i niszczyć silnika, oddajcie to do warsztatu, który tym się zajmie profesjonalnie i który wie, jak to dobrze zrobić. Także w dzisiejszym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Także pamiętajcie, żeby zmierzyć sobie przynajmniej ten luz, jaki jest na seryjnym wałku, a jaki jest na wałku, który chcecie, chcecie włożyć do silnika. Także na razie.